Jadymy! Siemanko. Szykuję dalej tą ścianę pod tarasem do kontynuowania tych cegiełek. Zakołkowałem dokładnie tak samo jak tamtą część. Zakołkowałem przez starą warstwę zbrojącą. Wyrównałem te wertepy. Worek kleju tutaj poszedł. I teraz siatka już po wyrównaniu ściany. <clears throat> Jest dość to wyrównane względem tego, co było. <clears throat> Może błąd, że nie pokazałem. W jedną, drugą stronę jest płaszczyzna. Tutaj coś się giba. To jest milimetr, dwa. No musicie uwierzyć na słowo, że wyrównałem to <clears throat> na tyle, <clears throat> że można kłaść kafle. Po całości jeszcze siatka na gładko, żeby przycisnąć tą warstwę wyrównującą i lecę z kaflami. Muszę wyjąć w porządku kostki spod spodu, dokładnie tak samo jak było robione tam. Jeszcze obróbka okna, ale to tam potem e, okleję je tak samo jak to. Ktoś mnie pytał niedawno, jak ono wygląda po roku więcej. Ano tak wygląda. Jest niemyte od czasu robienia.
Tak to, panie, wygląda. Tu jest okno uchylne. Tutaj mam stałe szklenie, więc będę musiał się dostać z drugiej strony, wyjąć szybę, okleino, zaokleinować i mm, zabić z powrotem uszczelkę, szybę i te listewki. Tak było wstawione stare okno. Jakieś piętnaście lat temu, nawet nie było kiedy obrobić po wymianie tych. Włączę się, pokażę coś tam dalej. Pozdro, cześć. Jadymy! Nagram taką rzecz z bardzo bliska. Jest w formie herbu. Pęknięcie. Herbu pseudobudowlańca. Żółty geoflex. Powyżej centymetra jednorazowo tak się zachowuje. Zawsze pęknie. Jeżeli jest wykorzystywany jako pełna masa do e, równania. Zawsze pęknie. I teraz co było powodem? Albo za duży przeciąg, wtedy deski nie było, albo za duży upał, albo za gruba warstwa, albo e, nieodpowiedni produkt do równania. Żółty geoflex powyżej centymetra jako masa uzupełniająca zawsze trzaśnie.
A jak ktoś położy e, płytki od razu równając, no to powstanie, zaraz pokażę co. Ano takie coś. Dokładnie takie samo pęknięcie i płytkę glinianą ciągnie, aż w końcu pęknie. No, tam nie będzie widać. Jak to pokazać? O, tak to pokażę. A tutaj nie będzie widać. Tam cień nie było, a tutaj miejscami no ze trzy centymetry. Od momentu równania ściany minął jakiś miesiąc może. I teraz pytanie, czy to się trzyma, czy to trzeba zrywać. Można by było zrobić test na miejscu przecięcia pęknięć. Wyciąć fleksem dość głęboko, włożyć szpachelkę w to nacięcie i spróbować podważyć. I jeżeli to z łatwością odpadnie, no to niestety, ale wszystko trzeba zrywać. A jeżeli będzie trzeba użyć sporej siły, żeby to podważyć i odłupać, no to to się trzyma tylko tyle, że pękło, no bo powstały skurcze w materiale. Klej był mieszany dwukrotnie. Była zachowana przerwa. Tutaj widzę jeszcze teraz pękło. Tego pęknięcia nie widziałem wcześniej. Były tylko te pęknięcia. I one jeszcze chwilę będą rosły, te mm, szczeliny.
Ja nawet nie będę robił testu. Po całości idzie siatka i le lecę z kaflami. Przed chwilą wykułem, wyciąłem i wykułem górę i dół. Samo równanie będzie dopiero po yy, zaokleinowaniu okna w, w kolor orzech. No i po wyklejeniu całej płaszczyzny ściany. Mm. Dobra, tyle chciałem pokazać. Widzimy się gdzieś, kiedyś, coś. Nara. Przygotowane pod siatkę. Wyjęte po kostce i nacięta siatka. Jadymy!